Chciałem Wam wręczyć te powołania Polskiego Związku Karate, które to te zawody są akceptowane przez Polski Związek.
Blisko czterystu zawodników z dwudziestu państw wystąpi w Warnie na Mistrzostwach Europy Seniorów i Juniorów Karate Kyokushin organizacji I K O. Pod opieką Zbigniewa Golińskiego do Bułgarii wybiera się czteroosobowa grupa karateków. Posłuchajcie, co przed tym startem mieli do powiedzenia zawodnicy z Limanowej.
Z Limanowskiego Dojo reprezentować Polskę będą w kumite juniorów Patrycja Kokutowicz, to jest ubiegłoroczna brązowa medalistka Mistrzostw Europy z Katowic, oraz Dawid Jasica, to jest jego pierwszy start. Swoimi wynikami i osiągnięciami na arenie Polski zasłużył sobie na, na wyjazd na Mistrzostwa Europy. Oraz już seniorka Agnieszka Puch w kategorii minus pięćdziesiąt pięć, również medalistka w Polsce w kumite kobiet, oraz sensei Marcin Guzik, pierwszy dan plus dziewięćdziesiąt kilogramów.
Jakie cele sobie wyznaczyłeś?
Cele zawsze stawiam sobie najwyższe, ale to zawsze mata i te dwie czy trzy minuty decydują o tym, jak, w jakiej formie jestem w danym dniu.
Mam nadzieję, że będzie lepiej niż w tamtym roku, ale wszystko się okaże w sobotę.
Mam nadzieję, że pokażę wszystko to, co najlepiej potrafię, jak się przygotowałem dobrze. Myślę, że będzie dobrze.
W jakiej kategorii wystartujesz?
Startuję w kategorii juniorów plus siedemdziesiąt pięć kilo.
Czy ten okres przygotowawczy był dla Ciebie trudny?
E, tak, troszeczkę był trudny, ponieważ musiałam pogodzić e, i naukę, i treningi. I to troszeczkę nie zawsze tak wychodziło, e, tak jakbym chciała, nie?
Jesteś już po egzaminach pisemnych. Jeszcze coś Ci zostało?
E, tak, wracamy się z zawodów i przystępuję do ustnych matur z polskiego i z angielskiego.
Pan oczywiście też się wybiera.
Tak, tak, ja jak jestem powołany jako sędzia międzynarodowy, będę sędziował te, te, te Mistrzostwa Europy już kolejny raz.
A Mistrzostwa Europy w Warnie rozpoczną się w sobotę, siedemnastego maja. Oczywiście trzymamy kciuki za podopiecznych Zbigniewa Golińskiego. Józef Budacz, T V dwadzieścia osiem.